Rafał Buszek po wygranej 3-1 z Włochami. Rafał, pamiętam jeszcze całkiem niedawno siedzieliśmy sobie na ławeczce w Spale. Tam kręciliśmy też taki znakomity materiał wideo, w którym mówiłeś, że no fajnie, jakbyś tam może zagrał w tej reprezentacji, ale się nie napinasz, jak będzie okazja, to super, jak nie, to każda chwila się liczy. No i wykrakałeś, bo tych okazji jest bardzo dużo. Ja ci powiem szczerze, że no liczyłem, że zadebiutujesz, ale że tyle meczów i tak fajnie będziesz grał, to przyznaję się, że nie wierzyłem.
No to nie no, bardzo się cieszę, że pozytywnie rozczarowałem.
Powinienem przeprosić chyba teraz.
Ale tak na poważnie, no ja naprawdę się cieszę z tego, że mogę zdobywać doświadczenie w takich meczach i grać przed publicznością i w reprezentacji to jest coś wspaniałego i dlatego myślę, że te treningi, które przepracowaliśmy, to na pewno zaprocentują, jeżeli chodzi o moją osobę, a co do dzisiejszego meczu, to cieszymy się, że udało się zdobyć komplet punktów.
Rafał, wydawało się, że przed meczami z Italią, powiedzmy to trochę rezerwową, bo to jest inna drużyna niż wygraliście chociażby na Foro Italico czy wtedy w Bari. Wydawało się, że do zespołu może wrócić więcej tych zawodników z Polski, którzy odpoczywali, bo przypomnijmy, nie było Mariusza Wlazłego, nie było Bartka Kurka, Michała Winiarskiego, Marcina Możdżonka między innymi. No a w pierwszym meczu trochę więcej zmian, no ale w tym wyszła już poza Mariuszem Wlazłym drużyna, która grała 4 mecze wyjazdowe. Chyba zrobiliście dobre wrażenie na trenerze Antidze.
Czy bardzo fajnie, że mamy szeroki skład i rywalizacja na każdej pozycji to jest coś dobrego dla zespołu, taka zdrowa rywalizacja, bo im więcej zawodników będzie, tym nasza reprezentacja będzie silniejsza.
Czego się spodziewasz jeszcze po tych ostatnich meczach, bo jest cały komplet meczów przeciwko Iranowi, no i jeszcze Brazylia do grania w Krakowie.
Miejmy nadzieję, że będziemy zdobywać punkty. Na pewno będziemy chcieli zdobyć jak najwięcej punktów w Polsce, żeby zająć najwyższą pozycję w grupie. I zobaczymy, jak się to dalej potoczy.
To pytam ciebie jako eksperta, bo część chłopaków tych, którzy więcej grali w kadrze, mogli nie mieć okazji. Widziałeś już tak grającego Mateusza Mikę, jak szczególnie dzisiaj. No to była pierwsza opcja w ataku. Ja byłem mocno zaskoczony, że Mateusz może grać aż tak genialnie w ataku.
No, oprócz tego też bardzo dobrze gra w przyjęciu.
To już wiedzieliśmy, to już wiedzieliśmy.
To wiedzieliśmy, no nie no, super, no, ma kapitalny teraz sezon, ten kadrowy, także byle tak dalej i miejmy nadzieję, że będzie utrzymywał formę.